Dzisiaj napłynęły niebezpieczne wiadomości z Polski. Rosja podjęła ryzykowne posunięcie, wysyłając dziesiątki dronów do przestrzeni powietrznej NATO, co przyniosło odwrotny skutek i spowodowało natychmiastową reakcję całego sojuszu. Obecnie rozważa się utworzenie strefy zakazu lotów nad Ukrainą jako środka ochronnego, co sprawi, że tanie prowokacje Rosji staną się strategicznym koszmarem. NATO szybko wyznaczyło granice po ostatniej eskalacji działań Rosji, zestrzeliwując wiele dronów, które naruszyły polską przestrzeń powietrzną w ramach bezprecedensowego aktu zbiorowej obrony. Według polskiego premiera Donalda Tuska podczas ostatniego masowego ataku Rosji na Ukrainę aż dwadzieścia trzy rosyjskie drony przekroczyły granice Polski, przy czym pierwszy z nich został wykryty tuż przed północą, a ostatni około świtu. W większości z nich pozwolono przelecieć dalej, ale te, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie dla ważnych polskich celów, zostały zniszczone. Incydent ten jest pierwszym od początku wojny przypadkiem, w którym siły NATO bezpośrednio zaatakowały i zniszczyły rosyjskie zasoby na terytorium sojuszu. Tusk określił te wtargnięcia jako prowokację na dużą skalę i podkreślił, że wszyscy członkowie NATO traktują tę sytuację bardzo poważnie. Skala mobilizacji NATO odzwierciedla powagę zagrożenia, ponieważ polskie samoloty F szesnaście wystartowały wraz z samolotami F trzydzieści pięć holenderskich sił powietrznych rozmieszczonych w Poznaniu w ramach misji NATO Air Policing. Dwa polskie samoloty F szesnaście i dwa holenderskie samoloty F trzydzieści pięć przeprowadziły przechwytywania wspierane przez helikoptery, w tym Mi dwadzieścia cztery, Mi siedemnaście i Black Hawks patrolujące w pobliżu stref wtargnięcia. Polski samolot S A P trzydzieści cztery AWACS latał przez dziewięć godzin, zapewniając pokrycie radarowe, podczas gdy wielozadaniowy samolot tankujący NATO tankował myśliwce krążące na niebie. Ponadto w operacji uczestniczył również włoski samolot rozpoznawczy AWACS, co pokazuje, że dla NATO była to prawdziwa operacja wojskowa, w której myśliwce, tankowce i samoloty wczesnego ostrzegania koordynowały przechwytywanie nad Polską. To, co sprawiło, że incydent ten był szczególnie niepokojący, to głębokość wtargnięć, ponieważ polskie władze potwierdziły, że drony rozbiły się setki kilometrów od granicy z Ukrainą, a jeden z wraków znaleziono w pobliżu Gdańska ponad pięćset kilometrów od granicy. Inne odzyskano wzdłuż linii Biała Podlaska-Parczew w pobliżu kluczowych szlaków transportowych Polski wschód-zachód. Dodatkowo obserwacje odnotowano na północ od Lublina, w pobliżu Centrum Obronnego Stalowa Wola, na zachód od Białegostoku, a nawet tak daleko jak Łódź. Trasę pokrywały się z polską siecią radarową, w tym stacją N U R dwadzieścia M w Rozkoszach i systemem R A D trzydzieści jeden D L w Labunie. Analitycy zauważyli, że drony mogły badać system obrony powietrznej NATO, testując zasięg w kierunkach odpowiadających rosyjskim planom ewentualnego postępu na lądzie. Wiele lotnisk w całej Polsce zostało tymczasowo zamkniętych, w tym lotnisko w Rzeszowie, które jest ważnym węzłem komunikacyjnym dla zachodniej pomocy wojskowej dla Ukrainy. Mieszkańcy kilku województw otrzymali awaryjne es em esy z poleceniem schronienia się w schronach i zgłoszenia wraku dronów. Zdjęcia z miejsc katastrof wskazują, że intruzami były lekkie rosyjskie drony Gerbera wykonane głównie z pianki. Zwykle używane jako przynęty, mogą one również przenosić sprzęt rozpoznawczy lub małe ładunki wybuchowe, a w tym przypadku były wyposażone w dodatkowe zbiorniki paliwa, które pozwoliły im latać na większym zasięgu, co obala natychmiastowe twierdzenia Rosji, że ta ingerencja była pomyłką. Analitycy wojskowi zauważyli, że w rosyjskich dronach używanych przeciwko Ukrainie od lipca znaleziono polskie karty SIM, które umożliwiają lepsze zdalne sterowanie i transmisję danych, co ma kluczowe znaczenie Dla misji rozpoznawczych. To nie pierwszy raz, kiedy Rosja wystawiła na próbę cierpliwość NATO, ponieważ niedawno rosyjski dron rozbił się na litewskim poligonie, gdzie stacjonuje wielonarodowy batalion NATO. Rosyjskie drony wielokrotnie spadały również na terytorium Rumunii podczas ataków na Odessę, ale poza tym rosyjskie samoloty i helikoptery kilkakrotnie sondowały przestrzeń powietrzną NATO. W kwietniu brytyjskie myśliwce przechwyciły samolot szpiegowski I L dwadzieścia M nad Bałtykiem, a kilka dni później kolejny samolot z Królewca. W maju rosyjski myśliwiec eskortujący tankowiec łamiący sankcje przekroczył przestrzeń powietrzną Estonii, co podkreśla gotowość Rosji do ryzykowania bezpośredniej konfrontacji. Ogólnie rzecz biorąc, zestrzeliwując drony NATO wysłało najjaśniejsze jak dotąd ostrzeżenie, że przyszłe naruszenia ze strony Rosji spotkają się z użyciem siły, niezależnie od tego, czy będą to drony, samoloty czy helikoptery. Urzędnicy dyskutują nawet nad utworzeniem strefy zakazów lotów nad zachodnią Ukrainą, co zarówno chroniłoby wschodnią flankę NATO, jak i zmniejszyłoby presję na przeciążoną obronę powietrzną Ukrainy. Taki krok, niegdyś nie do pomyślenia, jest obecnie otwarcie dyskutowany w miarę jak prowokacje Rosji stają się coraz bardziej zuchwałe. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski nazwał ten incydent niezwykle niebezpiecznym precedensem dla Europy, ostrzegając, że Moskwa przekracza granice tego, co jest możliwe. Podkreślił, że nie był to pojedynczy wypadek, ale reakcja NATO jasno pokazała, że era tolerowania rosyjskich prowokacji dobiegła końca. Wielu z was pytało, gdzie można znaleźć mapę, której używamy w naszych raportach. Z przyjemnością informuję, że dzisiaj w końcu udostępniamy naszą interaktywną mapę wiadomości. Dzięki niej będziecie mogli śledzić codzienne zmiany na froncie, oglądać nieocenzurowane materiały filmowe z naszych raportów, a nawet korzystać z mapy topograficznej, aby zobaczyć, jak wysokość terenu wpływa na przebieg walk. Przeanalizowaliśmy wszystkie dostępne interaktywne mapy, aby stworzyć najlepsze możliwe oprogramowanie do najwygodniejszego i najskuteczniejszego codziennego monitorowania wiadomości przez nasz zespół badawczy. Teraz udostępniamy je również Państwu. Aby uczcić uruchomienie interaktywnej mapy wiadomości, wprowadzamy również największą pięćdziesięcioprocentową wyprzedaż wszystkich planów subskrypcyjnych. Subskrybując, nie tylko uzyskasz dostęp premium do mapy z jeszcze bardziej zaawansowanymi funkcjami, ale także odblokujesz wszystkie nasze ekskluzywne aktualizacje strategiczne, przeglądy wszystkich frontów i filmy dotyczące strategicznej geopolityki. Kliknij link w opisie, aby zostać ekskluzywnym członkiem naszej społeczności. Jestem naprawdę wdzięczny wszystkim, którzy zdecydowali się do nas dołączyć. Wasze wsparcie znaczy dla nas bardzo wiele.